Witam wszystkich na moim kanale YouTube. Ja jestem Grzegorz Gruca i w tym filmiku pokażę Wam, jak mierzę grubość warstwy lakieru na elementach stalowych i aluminiowych. Bardzo się to przydaje podczas oceny stanu karoserii samochodu, który zamierzamy kupić. Ponieważ jak lakiernik pomaluje, no to bardzo ciężko jest jak gdyby ocenić, co było robione w tym samochodzie, a co nie. Za pomocą właśnie takiego miernika możemy pomierzyć sobie grubości tego lakieru i sprawdzić, gdzie są dwie warstwy lakieru, gdzie była nakładana szpachla. No i wtedy będziemy wiedzieli więcej o samochodzie, który chcemy zakupić. W filmie zobaczycie też, jak mierzę grubość lakieru w swoim samochodzie. Zobaczycie, jakie są tego wyniki. No i też zobaczycie, jak obsługiwać tego typu czujnik. Ten film jest jednym z trzech filmów, w którym pokażę Wam, jak sprawdzam wstępnie samochód przed zakupem, jak mierzę grubość lakieru na karoserii i trzeci film to jest, jak używać miernika do pomiaru grubości lakieru. Na samym początku, zanim zacznę pomiary na moim samochodzie, no to opowiem Wam, jaką jednostką będziemy się posługiwać. Jest to jednostka zwana mikrometrem i jest to jedna milionowa metra. Czasem możecie się spotkać z nazwa mikron. I teraz, żeby przejść z metrów na milimetry, no to tysiąc mikrometrów to jest jeden milimetr. Grubość włosa w przybliżeniu ma około sto mikrometrów. Oczywiście mówię tutaj o włosie ludzkim, czyli można powiedzieć, to jest jedna dziesiąta milimetra. Do pomiaru będę używał takiego specjalnego miernika grubości lakieru. Więcej o tym mierniku tutaj możecie sobie w prawym górnym rogu zobaczyć albo w opisie filmu. Za pomocą tego miernika można zmierzyć grubość tej warstwy, która dzieli nas od czujnika do metalu, do pięciu milimetrów grubości. Jeśli upatrzycie sobie samochód przez internet na jakimś portalu aukcyjnym, no to najlepszym sposobem jest przez telefon już wypytać, w jakim stanie ten samochód jest i czy to się zgadza z tym, co jest napisane w opisie aukcji czy ogłoszenia. Jeśli sprzedawca będzie twierdził, że w dalszym ciągu ten samochód jest super, w super stanie, no to trzeba go zapytać, czy zgodzi się na pomiar lakieru miernikiem. Jeśli się zgodzi, no to poproście go też, żeby ten samochód był czysty. Widziałem niektórych mierzących, którzy przecierali szmatką w miejscu pomiaru i to znacznie wydłuża jak gdyby czas pomiaru. Ten samochód w dalszym ciągu nie jest nasz, więc nie można po prostu szorować suchą szmatką po lakierze, ponieważ ten brud po prostu porysuje go. Dlatego najlepiej, żeby samochód był czysty. Jeśli jest czysty, no to możemy szybko i sprawnie przeprowadzić pomiar tego grubości lakieru. Więc jeśli ustalicie to wcześniej ze sprzedającym, no to o wiele szybciej wam oględziny tego samochodu przebiegną. I unikniecie też takiego oskarżenia, że zniszczyliście lakier i musicie zapłacić za renowację tego lakieru jakimś tam środkiem, który usunie rysy. Na samym początku musimy ocenić, czy samochód został odpicowany przed zakupem. Niektórzy sprzedawcy mogą dać taki samochód do lakiernika, ten lakiernik poprawi cały lakier na samochodzie, no i wtedy samochód wygląda o wiele lepiej i o wiele łatwiej można wpaść w sidła tych sprzedawców. Dlatego ja na samym początku sprawdzam, jak wygląda przód samochodu, czyli przedni zderzak, jak gdyby początek klapy od silnika. Szukam, czy na lakierze są odpryski od kamieni. Samochód jadąc po drodze często uderza w te kamienie i na każdym samochodzie, który, nie wiem, zrobił więcej niż trzydzieści tysięcy kilometrów, powinien być wypiaskowany ten przód. Jeśli nie jest wypiaskowany, no to znaczy, że mogła ta bryka być taka jak gdyby dopicowana przed sprzedażą. Jeśli chodzi o sam pomiar miernikiem, no to ja zawsze staram się trzymać tą głowicę prostopadle do mierzonego elementu. Nie naciskam tej głowicy tak, żeby oprawka jak gdyby dotknęła lakieru, tylko żeby lekko się ugięła. Pamiętajcie, że nie wszystkie mierniki mają tą głowicę taką, która się chowa do środka, więc musicie przeczytać instrukcję obsługi do miernika, jakiego używacie, żeby po prostu nie uszkodzić miernika lub lakieru na samochodzie. Jeśli pomiar jakiś jest abstrakcyjny, nie wiem, trzy milimetry, no to zróbcie go jeszcze raz, żeby upewnić się, że po prostu zbyt wolno nie dokładaliście tej, tej głowicy czujnika do mierzonej powierzchni. W zakamarkach szukamy, czy ten samochód był polerowany przed sprzedażą. No i jeśli znajdziemy, nie wiem, jakieś mleczko polerskie albo coś w zakamarkach, no to możemy podejrzewać, że samochód jest już tak dobrze odpicowany i trzeba się mu lepiej przyjrzeć. Można też poznać to po tym, czy silnik był myty. Jeśli jest zbyt czysty, no to też trzeba po prostu włączyć jak gdyby czerwone światło. I teraz tak, jeśli chodzi o grubości tych lakierów, no to tutaj niektórzy podają, że jest to od osiemdziesięciu do stu osiemdziesięciu, Moim zdaniem najlepiej jest sprawdzić wcześniej w internecie, jakie grubości warstwy lakieru powinny być na danym samochodzie. No i tutaj w tym arkusiku, który przygotowałem, warto sobie zapisać lakier zewnętrzny, lakier w środku samochodu, czyli te wszystkie słupki, które mają jak gdyby cieńszy lakier. Niektóre fabryki zastrzegają sobie, że jak lakier nie udał się za pierwszym razem, no to oni pomalowali go drugi raz i na samochodzie może zdarzyć się na całym jak gdyby powierzchni druga warstwa lakieru. Jak już ustalicie, jaka powinna być grubość lakieru w nowym samochodzie, no to ja sobie tutaj na tym moim arkusiku zapisuję i każdy pomiar, jaki wykonam na, na samochodzie, będę porównywał do tego, co powinno być. Ja pokażę Wam pomiar na moim samochodzie. Jest to Opel Vectra C. Aby zmierzyć właśnie ten samochód, no to trzeba mieć lepszy jak gdyby czujnik, który właśnie pokaże nam grubość tej warstwy lakieru na elemencie z aluminium, ze stali czy stali ocynkowanej. Jest to spowodowane tym, że przednia maska jest z aluminium, a reszta karoserii jest z blachy ocynkowanej. Na samym początku przyglądamy się odcieniom tego lakieru. I istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że wykryjecie jakieś naprawy lakiernicze, obserwując dookoła samochód. Oczywiście nie biegajcie dookoła, tylko stańcie spokojnie. Najlepiej, żeby ten samochód stał w cieniu. Przyjrzyjcie się z jednej strony tak po przekątnej, z drugiej. No trzeba dobrze przyjrzeć się i wtedy zauważycie, czy są różnice w odcieniu. Niektóre właśnie takie naprawy lakiernicze bardzo dobrze widać jest w świetle lamp sodowych. To są te lampy uliczne, ale moim zdaniem najlepiej właśnie oglądać taki samochód w pochmurny dzień, gdy zbliża się noc, a nie mam jakiegoś dobrego oświetlenia, no to lepiej, nie wiem, podarować sobie oględziny samochodu i przyjechać następnego dnia. Pamiętajcie, że jeżeli są elementy plastikowe, no to one mogą być w innym odcieniu i to jest normalne. Natomiast blacha powinna być pomalowana w tym samym odcieniu. Czasami, żeby właśnie nie było widać tych różnic, to niektórzy lakiernicy jak gdyby tak cieniują jeszcze obok element, żeby to przejście tego odcienia było takie płynne. I to też może zmylić, ale to w późniejszym czasie wychwycicie, mierząc grubość powłoki lakierniczej. I teraz pokażę Wam, od czego ja zaczynam. Czyli tak, nadproża, słupki, które łączą karoserię dolną z dachem. Jeśli samochód dachował, no to obcina się cały dach i wspawuje go do nowego samochodu i z tym jest taki problem, że samochód, gdy jest źle pospawany, no to może popękać w tych miejscach łączenia i wyjdzie to nam po trzech latach, no i zaczyna się robić problem, czy naprawiać, czy zezłomować samochód. Jeśli chodzi o te elementy nośne, no to one są zawsze jak gdyby cieniej pomalowane, między czterdzieści a sześćdziesiąt mikrometrów. Co za tym idzie, na przykład w moim przypadku, gdyby to było malowane dwukrotnie, no to już wartość osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt daje nam jak gdyby drugą warstwę lakieru, czyli coś było malowane. Trzeba mieć to po prostu w świadomości i szukać takich anomalii właśnie przy łączeniu tych kilku części samochodu. W ilu miejscach mierzyć na przykład słupki i te elementy nośne? Ja jak mam dużo czasu, no to co pół centymetra przykładam miernik, no i sprawdzam, czy nie ma jakichś anomalii. Jeżeli mam mniej czasu, no to co centymetr, ale bardzo dokładnie badam. Musicie o tym wiedzieć, że nie wiem, w przeciągu tak trzech centymetrów mógł być wykonany ten spaw łączący na przykład dach z karoserią dolną. No jeżeli będziecie mierzyć co tam, nie wiem, dziesięć centymetrów, no to przeoczycie to miejsce. Dlatego słupki trzeba bardzo dokładnie zmierzyć, żeby potem po prostu ponosząc te koszty dalszego sprawdzania, nie wyrzucać tych pieniędzy w błoto. Jeśli okaże się, że elementy nośne były naprawiane, no to ja bym odpuścił taki samochód, ponieważ nie wiadomo, co było robione, nie wiadomo, jak było zrobione i możemy się wpakować na minę. Jeśli po pomiarze tych elementów nośnych stwierdzamy, że jak dla nas jest ok, no to jak jeszcze właśnie z tych oględzin takich ogólnych silnika i elementów wewnątrz samochodu i dajmy na to nadwozia jest wszystko ok, no to można zlecić jeszcze sprawdzenie geometrii całej karoserii, ponieważ pomimo tego, że nasz miernik pokazuje, że jest wszędzie, dajmy na to, oryginalna warstwa lakieru, to może się okazać, że jest to tak dobrze zrobione, że wyjdzie to dopiero na pomiarze geometrii samochodu, prawda? Okaże się, że po prostu buda jest pogięta. Oprócz miernika trzeba też użyć własnych oczu, czyli nie wiem, podważać lekko uszczelki, patrzeć, czy nie widać jakiegoś pyłku na tej uszczelce, czy e, jakiejś anomalii na lakierze. I to też bardzo łatwo może nam pomóc w ocenie właśnie samochodu. Jeśli zobaczycie, że odchodzą jak gdyby płaty lakieru, tego bezbarwnego nazywanego klarem, czy koloru nazywanego bazą, no to musicie zobaczyć, że macie do czynienia z amatorską robotą, no i że samochód był po prostu źle drugi raz pomalowany. I takiemu samochodowi musicie się znacznie lepiej przyjrzeć. Często lakiernicy, żeby nie malować całego elementu, odcinają właśnie tą nową warstwę lakieru od starej w takich miejscach, gdzie jest przetłoczenie, no i w tym miejscu powinniście się skupić na oglądaniu tego lakieru. Jeśli macie miernik, no to nie ma problemu, wykryjecie drugą warstwę lakieru. Wielu ludzi zastanawia się nad tym, czy kupić miernik, czy go wypożyczyć. Powiem wam tak, często sprzedawcy mają mierniki i je udostępniają swoim klientom i ci klienci sobie mierzą ten samochód. Niektórzy kupcy wolą wziąć ze sobą człowieka, który zna się na tym, no i ten ekspert od lakierów ma ze sobą czujnik, no i wam mówi, czy samochód jest dobry, czy zły. Tylko za taką usługę no trzeba mu zapłacić. Powiem, jak jesteście bardzo wybredni, no to lepiej kupić ten czujnik dla siebie, ponieważ jeśli przyjdzie wam zmierzyć, nie wiem, z dwadzieścia samochodów, no to zapłacicie dość dużo za tą, za wypożyczenie lub za poradę eksperta. Prawda? Taki ekspert za dzień weźmie pięćset złotych i okaże się, że sprawdzicie pięć samochodów w ciągu dnia, no to dwa tysiące złotych już macie na samego eksperta. A takie kiepskiej jakości samochody, no to można samemu odsiać i do tego tej perełeczki, która wydaje się idealna, można właśnie zaprosić takiego eksperta i on oceni, czy się myliliśmy, czy nie. Oczywiście dodatkowo też trzeba inne rzeczy zrobić, ale to będzie w tym filmie o, o tym, jak sprawdzić samochód przed zakupem. Jeśli te elementy nośne samochodu będą ok, no i stwierdzi się, że jakieś anomalia tego lakieru są na nadkolach, na drzwiach, no to mo- mogło się tak zdarzyć po prostu, że ktoś otwierając drzwi uderzył niechcący w ten samochód i potem właściciel chciał mieć ładne jak gdyby drzwi, no więc je pomalował. Na przykład w moim przypadku tutaj rdza się pojawiła nad szybą, ja pomalowałem cały dach, no i ktoś by stwierdził, że jest po dachowaniu, a to jest tylko po prostu druga warstwa lakieru, ponieważ musiałem zabezpieczyć tą tutaj rdzę nad szybą i żeby nie było odcieni, no to farba została położona na całym dachu. Innym na przykład przypadkiem może być gradobicie. No i tutaj oprócz drugiej warstwy lakieru pojawi się szpachla, czyli te malutkie wgniecenia po kulkach lodowych trzeba na równo wyszpachlować, żeby ten dach jako, jakoś wyglądał. No i sami musicie ocenić, czy to jest dla was wada nie do przejścia, czy nie. W takich przypadkach dużą rolę odegra cena, no i wasze odczucia, czy będziecie w stanie jeździć samochodem, który ma wyszpachlowany dach. Przed przystąpieniem do pomiaru, no to ja w ogóle Sprawdzam sprzęt, czy jest dobry. Tutaj mam dwie takie płytki kalibrujące. Jedna jest z aluminium, druga jest ze stali i jest na nią naniesiona warstwa właśnie dwustu mikronów, czyli zero przecinek dwa milimetra. No i sprawdzam sobie tym czujniczkiem, czy wszystko zgadza się z grubością właśnie na tych płytkach. Jeśli chodzi o zakres pomiaru, no to moim zdaniem co dziesięć mikronów w zupełności powie nam, w jakim stanie jest ten właśnie lakier na tym samochodzie. Dlatego jeśli ustawicie sobie zakres co jeden mikrometr, bo wybierzecie taką funkcję tego czujnika, no to pomiar będzie skakał. I chodzi o to, że będziecie tam mówić o pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, a tak naprawdę siedem mikronów to jest siedem tysięcznych milimetra. Czyli wystarczy, że nie wiem, jakiś pyłek wam pod czujnik wszedł, czy nieprostopadle tak ustawiliście tą sondę, no i pokażę wam właśnie takie różnice na lakierze. Ale pamiętajcie, że to są tysięczne milimetra, czyli to jest bardzo mało. Niekiedy możecie zobaczyć, że ta warstwa lakieru jest znacznie mniejsza niż powinna być i może być to spowodowane tym, że ktoś albo za mocno spolerował ten lakier przed sprzedażą, albo często po prostu szorował ten samochód, żeby lśnił i błyszczał. Polerkę robi się po to, żeby po prostu auto lepiej wyglądało, a jak była druga warstwa lakieru, to można to tak spolerować, że ta warstwa lakieru na przykład na czujniku będzie na zielono, czyli będzie mieściła się w tolerancji lakieru oryginalnego. W moim samochodzie, no to wiem, co było robione. Dach był malowany drugi raz, tutaj nadkole jedno i drugie było malowane drugi raz. Teraz tak, gdzie jeszcze można zmierzyć tą grubość? No to ja zawsze wyciągam koło zapasowe, no i obej, oglądam sobie ten bagażnik, jak, jak on wygląda, czy jest zardzewiały, jaka tam warstwa tego lakieru jest. Jeśli nic nie jest pogięte, no to też za bardzo się nie czepiam. Jeśli chodzi właśnie o, o to, co zmierzyć pod przednią maską w silniku, no to ja mierzę sobie jeszcze kielichy, ponieważ często jest tak, że jak te amortyzatory tam ulegają zniszczeniu, no to ten kielich się wybija i żeby go uratować, no to jest on wycinany i wspawywany jest nowy. No i tu jest taki problem, że w zależności od tego, jak to jest zrobione, no to może to na przykład resor wpaść wam do środka silnika i wtedy będzie poważny problem, bo możecie spowodować wypadek.
Jeżeli jesteście w stanie zaakceptować jakieś tam drobne rzeczy do zrobienia, no to można się z takim samochodem udać dopiero na stację diagnostyczną. Tylko pamiętajcie, że często handlarze mają tam właśnie kolegów w takich stacjach diagnostycznych, którzy, nie wiem, złego słowa o samochodzie nie powiedzą, więc tu też musicie się zastanowić. I tutaj od razu przestrzegam, jeśli kupujecie drogi samochód, no to jest tak, że lakiernik robi jak gdyby lakier pod miernik. Czyli może się okazać, że samochód złożony z dwóch samochodów czy trzech, możecie miernikiem wykryć, że jest ok, ponieważ lakiernik się już o to postara i zrobi po prostu samochód pod lakier. Zdarzają się też przypadki, że pomimo tego, że jest szpachla, no to miernik wykrywa, że jest drugie malowanie albo lakier dobry. A jest to spowodowane tym, że lakiernik dodaje do szpachli opiłki metalu, no i miernik wykrywa ten metal w szpachli, a co za tym idzie, pokazuje inną niż rzeczywiście grubość tej warstwy szpachli i lakieru. Warto też sprawdzić wszystkie śruby mocujące drzwi, mocujące, nie wiem, przednie nadkola, ponieważ jeśli tam zauważycie, że coś było odkręcone i przykręcone w innym miejscu, no to możecie przypuszczać, że była jakaś robiona naprawa blacharska. Jeśli chodzi o to, że tam błotnik był malowany dwukrotnie, czy nawet jest tam szpachla, no to zdarza się, że po prostu ktoś na parkingu wcofa albo sami wjedziemy w coś, no to musimy to pomalować, żeby ładnie wyglądało. Dlatego sami musicie ocenić, czy dany samochód nadaje się do zakupu. Jest jedna prosta zasada. Jeśli samochód jest bardzo drogi, to opłaci się go zrobić bardzo dobrze tak, żeby podczas oględzin nie wykryć tego, że jest powypadkowy. Dlatego czym droższy samochód, tym musicie więcej jak gdyby czasu poświęcić i energii, żeby sprawdzić go na sto procent. I tutaj nawet podpowiem Wam tak, że kupując nowy samochód też musicie sprawdzić, czy nie był malowany dwukrotnie po jakimś otarciu. Powiem, często kiedyś jeździłem po niemieckich autostradach i jak widziałem te samochody, które są przewożone do dealerów, to w jednym przypadku widziałem, że nowy samochód był źle jak gdyby zamocowany i podczas takich, takiego wahania się podczas jazdy dotykał klapą silnika o jak gdyby inny element na tej przyczepie. No i prawdopodobnie był porysowany i co robi wtedy taki dealer? Zleca malowanie, żeby sprzedać ten samochód. No a my dostajemy malowany samochód, a płaciliśmy jak za nowy. I teraz jak mierzę na przykład nadkole? No to jadę sobie tutaj na nadkolu już co dwa trzy centymetry, Żeby to szybko posprawdzać, ale jeśli zmierzymy, że jest to pierwszy lakier, no to jest ok. No i tak robimy z maską tylną, z maską przednią, z nadkolami wszystkimi i mamy cały samochód sprawdzony. Czego tu nie mamy sprawdzonego? Karoserii od spodu, ale tym dopiero możemy się zająć, jak samochód będzie podniesiony w warsztacie samochodowym, w którym zlecimy sprawdzenie samochodu przed zakupem. Jak oglądacie na przykład kilka samochodów, no to gdy będziecie mierzyć, na pewno nie zapamiętacie, co na danym samochodzie było nie tak. Ja gdy zaczynam mierzyć, no to mam ze sobą taki specjalny arkusz, zapisuję podstawowe dane, takie jak model samochodu i w którym komisie stał, albo adres właściciela i każdą anomalię, jaką wykryłem na tym samochodzie, zapisuję. Powiem wam, że po jednym dniu, jak sprawdzicie z trzy samochody, no to nie ma szans, żebyście wiedzieli dokładnie, w którym co wykryliście, a tak, no to bierzecie sobie karteczkę i jesteście w stanie racjonalnie ocenić stan tego samochodu. Wiem, że co się działo z tym samochodem, to nigdy pewnie się nie dowiecie, ale warto jest wiedzieć, co wy wykryliście w danym samochodzie i czy jest warto właśnie zapłacić za jakiegoś człowieka, eksperta, który wam jeszcze dodatkowo sprawdzi ten samochód pod względem lakieru, czy nie. Tak jak widzieliście, za każdym razem jak tam coś wykryłem, na czerwono zaznaczałem, co było nie tak. No i potem, mając taką kartkę, możecie całość samochodu jak gdyby ocenić. Mówicie, a tutaj był dach robiony, lewe, prawe nadkole, no i tutaj prawdopodobnie tylne, lewe drzwi były też malowane drugi raz. No i wtedy wiecie mniej więcej, co z tym samochodem się działo. Jeśli chcecie taki właśnie szablon w formie P D F, no to znajdziecie go w linku w opisie filmu. Ja zawsze drukuję sobie kilka takich arkuszów. Najważniejsze, żeby mieć czerwony długopis, wtedy na tym arkuszu wszystko widać. Teraz podsumowując ten cały film, jeśli chodzi o pomiar lakieru drogich samochodów, no to tutaj w ogóle bym jak gdyby nie zaufał pomiarom, tylko sprawdziłbym to jeszcze w innym miejscu, innym sposobem. Jeśli chodzi o takie samochody tańsze, do piętnastu tysięcy, no to nikt tam nie będzie się bawił w malowanie takiego samochodu pod miernik. To tyle w tym filmiku. Napiszcie, co wy jeszcze sprawdzacie i jak sprawdzacie. No i zapraszam do obejrzenia tego filmu, jak sprawdzić inne elementy samochodu niż lakier.